Witaj. Dzisiaj chciałem porozmawiać o tym, jak zadbać o bezpieczeństwo Twojej i Twojej rodziny w domku jednorodzinnym. W budynkach wielorodzinnych zajmują się tym zarządcy, natomiast w budynku jednorodzinnym to Ty musisz o tym pamiętać. Przegląd kominiarski to jest rzecz, która według prawa budowlanego powinna być robiona przynajmniej raz w roku. I to Ty odpowiadasz za to, żeby, żeby to zrobić. Kto może wykonać taki przegląd? Mistrz kominiarski, kominiarz z uprawnieniami. Jak wygląda taki przegląd? Przyjdzie kominiarz, sprawdzi drożność kanałów wentylacyjnych, spalinowych i dymowych. Przeczyści kominy, ma taki obowiązek, żeby te kominy wyczyścić. Sprawdzi również szczelność kominów, także bardzo istotna rzecz. A jakie są konsekwencje, jeżeli nie zrobisz tych przeglądów? Jest ich kilka, mniej lub bardziej groźne. Tak, finansowe grozi Ci mandat pięćset złotych, jeżeli takiego przeglądu nie zrobisz. Może dojść do takiej sytuacji, jeżeli kominy będą niedrożne, gazownia odetnie Ci dopływ gazu. Zdarzają się sytuacje, że firmy ubezpieczeniowe nie wypłacają odszkodowań w wyniku pożaru, jeżeli takie kominy nie były, nie były na bieżąco kontrolowane. No i najgorsza, najbardziej tragiczna konsekwencja braku drożności przewodów kominowych to zaczadzenie, to się zdarza i nie czuć tego, a jest śmiertelnie niebezpieczne. Zdarzają się również pożary, szczególnie w kominach dymowych, nieczyszczonych na bieżąco, pożary sadzy w tym kominie, co może się przenieść oczywiście też na cały budynek. Także pamiętaj, teraz jest dobry czas, żeby zadzwonić po kominiarza, żeby sprawdzić przewody kominowe, żeby je wyczyścić właśnie przed sezonem grzewczym. A jeżeli chcesz być na bieżąco ze sprawami związanymi z nieruchomościami, śledź nasz profil, na pewno na tym skorzystasz. Do zobaczenia.